trzynastego marca we wsi Przedborowa w gminie Stoszowice uroczyście oddano do użytku budynek publicznego przedszkola i żłobka, który został zrewitalizowany dzięki pozyskaniu środków zewnętrznych. Na ten cel przeznaczonych zostało blisko siedem milionów złotych.
Tutaj będzie się mieściło przedszkole wraz ze żłobkiem. Jesteśmy tutaj w miejscu żłobka, szesnaście miejsc, finansowanie w całości ze środków K P O i tymi środkami dystrybuował wojewoda dolnośląski. Tak, my oczywiście dbamy zawsze o zabytki i to jest dla nas ważne i to jest taki przykład, dobry przykład, dobra praktyka, jak dbać o, o dziedzictwo kulturowe, ale także nadawać im nowe funkcje, nowe znaczenie i jak tutaj Państwo zobaczycie, nowoczesność także. Więc to jest taki dobry przykład tego i z tego się też bardzo cieszymy, jesteśmy dumni. Myślę, że dzisiaj też będzie konserwator i, i będzie bardzo zadowolony z efektów naszej pracy. W ogóle decyzja o tym, żeby powstał ten żłobek, zapadła po rozmowach z rodzicami, kiedy uznaliśmy, że jest potrzeba, ponieważ ja myślę, że wszyscy wiedzą, że domena żłobków to, była, to było to, żeby one były w miastach, gdzie kobiety były bardziej aktywne, natomiast na wiejskich przestrzeniach, no to ta opieka nad dziećmi wyglądała zupełnie inaczej. Dzisiaj to wszystko się zmienia. Dzisiaj tereny wiejskie też potrzebują żłobków, przedszkoli, ponieważ kobiety wszędzie są aktywne i my się z tego bardzo cieszymy i to jest taka odpowiedź na to zapotrzebowanie. My już, przystępując do tego programu ze środków K P O, mamy takie finansowanie, może nie, niezbyt duże, to jest sto sześćdziesiąt tysięcy rocznie przez trzy lata, ale też dodatkowo tutaj ten program rządowy, tak zwane te babciny, pomógł nam bardzo dużo, ponieważ czesne za ten żłobek to jest tysiąc pięćset złotych, które w całości jest pokrywane przez rząd polski. Więc to jest taki wielki też ukłon w stronę rodziców, mam i tego, takiej aktywności zawodowej i, i motywowania kobiet do pracy, więc na razie koszty utrzymania tutaj będą się pokrywać na zero, wyjdą, a rodzice nie będą też musieli płacić żadnego czesnego.
Przedszkole staram się jak najbardziej wprowadzić w tą erę dwudziestego pierwszego wieku, żeby to było nowoczesne przedszkole, żeby wszystkie systemy, które, które są na wyciągnięcie ręki tak naprawdę i którym cały świat żyje, żeby można było je zaimplementować tutaj w przedszkolu. Ja mówię tu o takich trywialnych rzeczach, jak na przykład dziennik elektroniczny, ale dzięki temu, że podczas planowania całego tego projektu dali mi gdzieś tam możliwość dorzucenia swoich trzech groszy, no to byłem w stanie zorganizować to w taki sposób, żeby przykładowo budynek cały podpiąć do naszego systemu dziennika elektronicznego, że w momencie wejścia do placówki, no ja jestem w pełni informowany, kto wchodzi, kiedy wchodzi, jak jest No mówiąc krótko, z kwestii bezpieczeństwa.
To znaczy, że rodzice powinni czuć się bezpiecznie.
No myślę, że tutaj, jeśli chodzi o bezpieczeństwo rodziców, to już śmiało można powiedzieć, że chyba bardziej się nie da. <laughs> Dostosowaliśmy przede wszystkim salę do, w taki sposób, że wcześniej była jedna łazienka na tak naprawdę dwie sale przedszkolne. W tym momencie już jest pełen komfort, każdy przedszkolak ma łazieneczkę w swojej sali. Mamy dzięki temu, że Gmina Stoszowice też pomogła nam z, z takim projektem edukacyjnym. Mamy wszelkiej maści multimedialne urządzenia, które są po prostu dostosowane do potrzeb przedszkolaków, zaimplementowane w salach, w miejscach, w których powinny być. Tutaj nie ma pójścia na skróty, prawda, że magiczny dywan, no nie wiem, jakieś właśnie tutaj takie duże ekrany edukacyjne, ale też na przykład w pełni wyposażony gabinet logopedyczny z programami, mikrofonami i z całym tematem, który wiąże się z pomocą psychologiczno-pedagogiczną.
Czyli będzie nowocześnie.
To jest moje, że tak powiem, hasło przewodnie, że ma być nowocześnie, mamy tutaj zrobić, no powiedzmy, standard europejski. No, ja chciałbym, żeby to było już tak, nie tylko ogólnokrajowy, ale jak najbardziej europejski. Przedszkole również jest przystosowane do bytności tutaj dzieci z niepełnosprawnością, dzieci czy też tutaj dorosłych, natomiast głównie pod dzieci. Mamy wysięgnik, tak, taką windę przy, przy schodach na, na wejściu, a także mamy windę między piętrami, także dzieciaki mogłyby się poruszać między piętrami, a także wszystkie sale są pozbawione progów właśnie po to, żeby nie było żadnego problemu z poruszaniem się dla osób, które miałyby ewentualnie z tym trudność. Także tutaj całość dostosowujemy w ten sposób, tak samo, że światła i, i, i cały ten temat związany z taką czysto techniczną warstwą też jak najbardziej został dostosowany do osób niepełnosprawnych po prostu.
My już wprowadziliśmy takie pytanie, już tutaj składają mieszkańcy, aplik- aplikują o, tą, o te miejsca. Pierwszeństwo oczywiście mają mieszkańcy gminy Stoszowice. Zobaczymy, jaki będzie odzew, czy już się zdecydują, czy jeszcze potrzebują trochę czasu. Jak będą wolne miejsca, wówczas wtedy będziemy zapraszać z sąsiednich gmin mieszkań-, mieszkańców. Tutaj nigdy nie było żłobka, tutaj były przedszkola praktycznie w każdej miejscowości. Oczywiście później demografia spowodowała to, że likwidowano te, te placówki. Dzisiaj mamy w Stoszowicach, w Srebrnej Górze i w Przedborowej. To jest jedyne publiczne przedszkole w Przedborowej i e, oczywiście pierwszy żłobek w tej gminie.
Przede wszystkim wiele publicznych inwestycji jest realizowanych ze środków Unii Europejskiej. Unii Europejskiej, które są dystrybuowane przez Urząd Marszałkowski. Aktywne działanie gmin pozwala na pozyskiwanie, a później realizowanie takich projektów jak ten tutaj w gminie Stoszowice. Przepiękna inwestycja, w której znajduje się żłobek i przedszkole. Jestem w szoku, jak z wielu źródeł Gmina pozyskała środki, aby zrealizować w sposób kompleksowy inwestycje. I termomodernizacja, i budowa właśnie siedziby żłobka, i przedszkola, i różne połączenie różnych tych źródeł finansowania, tak jak pani wójt tutaj wspominała, dało niesamowity efekt pozyskania łącznej dotacji niemalże siedmiu milionów złotych.